Cześć, witajcie. Dzisiaj niestety pogoda na polu się trochę zepsuła i cały czas pada. Tak więc postanowiłem trochę nagrać takiego wstępu do tego, o czym będą następne filmiki, czyli o naturalnej pracy z koniem, naturalnej jeździe i rzeczami z tym związanymi. Teraz chciałem powiedzieć o tym, jak widzę ogólnie naturalną jazdę i trochę chciałbym tutaj powiedzieć o tym całym konflikcie, to znaczy jazda klasyczna kontra jazda naturalna, naturalsi kontra klasycy i tak dalej, i tak dalej. Według mnie w ogóle ten konflikt to on u podstaw w ogóle nie ma sensu, gdyż po prostu to jest tylko styl, tak? To jest tylko styl jazdy, a utarło się takie przekonanie, że na przykład jeśli ktoś jeździ klasycznie, to tego konia, nie wiem, poniewiera i w ogóle przymusza do nie wiadomo czego i tak dalej. Może się to wzięło też z tego, że po prostu jest znacznie, znacznie więcej osób, które jeżdżą klasycznie i stąd, że przez to, że jest więcej osób, więc też prawdopodobnie w tej grupie jest więcej osób, które koni nie szanują, konie biją, dopuszczają się do jakiejś tam przemocy i tak dalej. Ale ogólnie u podstaw jazda klasyczna jest tylko pewnym stylem jazdy, tak samo jak jazda naturalna czy jazda westernowa. Z tym, że jazda naturalna tak właściwie nie ma jakiegoś takiego, nie ma jakichś określonych reguł, ponieważ każdy, kto pracuje z koniem naturalnie, wypracowuje jakieś swoje własne metody do pracy z koniem i na tym to polega. I po prostu jeśli ktoś szanuje konia, stara się go zrozumieć i umie podstawy po prostu języka ciała koni i tego, jak one się porozumiewają, to nie ma znaczenia, czy jeździ stylem klasycznym, czy jeździ stylem westernowym, czy jeździ naturalnie. Po prostu to jest tylko styl, tak jak styl czegokolwiek innego, tak jak ktoś jeździ na nartach, jeździ jednym stylem, ktoś innym stylem i nie można tego porównywać, po prostu to jest zupełnie co innego. I jedyne, tak jak mówię, że pewne może elementy jazdy klasycznej, a właściwie pewne sprzęty, które się używa do jazdy klasycznej, wywierają pewien, albo mogą wywierać, używane w nieodpowiedni sposób, pewien jakby ból u konia. Może stąd właśnie to z tego się wzięło, że dużo ludzi po prostu chce zacząć jeździć od razu, nie przeprowadzając tej całej procedury wprowadzenia się w ogóle w świat koni, w to, jak się porozumiewają, jak dają sobie różne sygnały i tak dalej, jak my się mamy z nimi porozumiewać.
I przez to po prostu doszło do tego, że jazda klasyczna jest uważana za bardziej brutalną i też narzędzia, które tam są używane, według mnie nie powinny być używane przez początkujących jeźdźców. To znaczy według mnie nie powinno się dawać komuś, kto zaczyna jeździć konno, do użycia w ogóle wędzidła na przykład. I to dobrze podsumował Buck Brannaman, że wędzidło nie jest czymś złym. To nie jest tak, że wędzidło to jest jakieś zło, że ono kaleczy konia zawsze i tak dalej. Wędzidło jest złe wtedy, kiedy się nie umie go używać i kiedy koń nie jest do niego przyzwyczajony. I tak jak mówię, Buck Brannaman to dobrze podsumował. On powiedział coś takiego, że możesz zacząć używać wędzidła wtedy, kiedy nie jest ci już potrzebne. Chodzi o to, że po prostu jeśli zaczynasz pracować z koniem naturalnie, na przykład robisz ćwiczenia z ziemi, przesuwasz go za pomocą gestów, języka swojego ciała, czy nawet słów, to wtedy wsiadając na takiego konia, z którym pracowałeś z ziemi, po prostu możesz mu dać pewne sygnały, nie używając właściwie żadnej siły. I możesz to zrobić zarówno na kantarze, jak i na sznurku zawieszonym wokół szyi konia. I po prostu tylko to wymaga dużo pracy, ale tak samo powinno wymagać dużo pracy w jeździe klasycznej. To znaczy, jeśli już mamy tego konia, który powiedzmy umie chodzić na tym, tak w jeździe naturalnej, umie jeździć na tym kantarze, to po prostu my tak naprawdę już wtedy nie potrzebujemy tego wędzidła i wtedy możemy je założyć. Możemy je założyć, bo wtedy koń reaguje na bardzo delikatne sygnały na tym wędzidle, więc to jest niemożliwe, żeby go wtedy skaleczyć. To znaczy, czy w jakikolwiek sposób zadać mu ból, bo jeśli mamy konia, który chodzi bardzo dobrze pod nami, to wystarczy, że my użyjemy języka ciała, to wędzidło delikatnie mu musnie kącik warg i on już wie, że ma skręcić. I problem polega na tym, że na używaniu wędzidła przez osoby, które po prostu nie umieją jeździć, albo są niedoświadczone, albo po prostu uważają, że umieją jeździć, albo uważają, że ich koń jest w jakiśkolwiek sposób gotowy na przyjęcie wędzidła, a tak naprawdę nie jest i wtedy zaczyna się szarpanina, koń nie wie, co człowiek chce, człowiek chce go przymusić. Też problemy biorą się z tego, że z próby przyspieszania pracy nad końmi, to znaczy, że niektórzy próbują po prostu wziąć konia i w ciągu roku doprowadzić, że on będzie po prostu wszystko perfekcyjnie wykonywał to, co my chcemy, a to jest niemożliwe. No. Dawniej z tego, co pamiętam, ale nie chcę tutaj wprowadzać nikogo w błąd, ale szkolenie konia ułańskiego trwało do około 4-5 lat, zanim w ogóle on dostawał jakieś trudniejsze zadania, więc to nie jest tak, że jazda klasyczna jest u podstaw zła. Po prostu jazda klasyczna stała się takim, może występuje tam dużo złych przypadków, ponieważ narzędzia, których tam się używa, Mogą przyspieszyć pracę nad koniem, ale powodując jednocześnie mu ból i to jest problem, więc jeśli ktoś jeździ klasycznie i tego konia trenował przez wiele lat i doszedł do tego wędzidła w ten sposób, że po prostu koń na nie reaguje, tak jak mówię, że delikatnie zostanie muśnięty na pysk i to jest dla niego po prostu pomoc. Czy palcat, który tak samo jest pomocą, on może wskazywać, palcatem po prostu się nie bije konia, jak ktoś bije konia palcatem, mocno go uderza, to znaczy, że tak naprawdę on w ogóle nie rozumie, koń jego nie rozumie, ani on konia, bo palcatem można dużo rzeczy uzyskać, można odsunąć łopatkę i tak dalej, można po prostu przyspieszyć konia, nawet delikatnie ruszając palcatem, on po prostu wtedy wie, no to tak naprawdę za naszą myślą idzie palcat i koń to czuje i wie, o co chodzi. Także ogólnie ten, tak jak mówię, no ten konflikt klasyczna jazda kontra jazda naturalna, no nie ma, u podstaw nie ma sensu. Nie wiem, mówi się o naturalsach, że to tak samo można podzielić to na trzy grupy, czyli ludzie, którzy jeżdżą klasycznie, ludzie, którzy jeżdżą naturalnie i ludzie, którzy po prostu jeżdżą źle, albo po prostu którym nie zależy na koniach i to tak to powinno się określać, a nie w sposób, że jak się zobaczy wędzidło w pysku konia, to że to jest tragedia. Ja osobiście nie używam w ogóle wędzidła, bo nie mam do tego potrzeby. Mój koń, który wcześniej, na którym teraz jeżdżę, był po prostu na początku przez wiele błędów, był zaciągnięty na pysku na wędzidle i on na wędzidle reaguje znacznie gorzej niż na kantarze do jazdy, na takim zwykłym kantarze. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. To jest kantar do jazdy i on wygląda, i to jest jeszcze, ja w ogóle jeżdżę westernowo naturalnie, no nie wiem, czy to można w ogóle tak określić, bo to w ogóle mieszanie tych stylów to jest takie według mnie trochę słabe, to znaczy po prostu zawsze się zachowuje pewne elementy jazdy i one wynikają po prostu z tego, jak koń się porusza, jak przechodzi ta symbioza człowieka z koniem i każdy może coś dodawać od siebie, tak? No ja akurat tutaj jeżdżę na kantarze i mój koń znacznie lepiej reaguje na kantarze do jazdy niż na wędzidle, bo tak jak mówię, wcześniej był zaciągnięty, przeszedłem na kantar, zacząłem uczyć go w sposób naturalny, zupełnie wróciłem totalnie do pracy z ziemi. No i teraz do tego są wodze westernowe, długie. Dlaczego w ogóle tak samo nie ma co mówić, jeśli ktoś jeździ na krótkich wodzach, że to jest złe, albo że ktoś jeździ na długich wodzach, to to jest dobre, albo na odwrót, bo długie wodze są do tego, po prostu jazda klasyczna jest bardziej jazdą sportową i wykorzystywanie tam wodzy krótkich też się może lepiej prezentuje. Jest lepszy kontakt z koniem, tylko też kontakt z koniem znowu w jaździe klasycznej To nie polega na tym, że jeśli wodza jest napięta, to ten koń ma cały czas na pysku wędzidło. No nie, ta wodza jest, ona wygląda napiętą, ale ona, ten nacisk powinien być wywierany wtedy, kiedy powinien być, kiedy coś się chce od konia, więc tak jak mówię, no znowu jest coś, co dyskryminuje w ogóle jazdę klasyczną i ten styl jazdy, że wywierany jest cały czas nacisk. No jeśli ktoś to robi źle, to jest wywierany, ale tak to nie. Tak więc ja, tak jak mówię, ja używam westernowych wodzy, bo dla mnie to jest dużo wygodniej, bo jeżdżę dużo w tereny i pracuję po prostu tak użytkowo z końmi, więc jest długa wodza, nie muszę, nie wiem, na krótkich wodzach zawsze trzeba konia, na przykład gdy się idzie przez drogę, koń się spłoszy, to przy naturalnym prowadzeniu konia tak naprawdę pozwala się mu troszeczkę spłoszyć. Oczywiście w kontrolowanych warunkach, wiadomo, i wtedy koń zrobi te kilka kroków i się zatrzyma. Tak to działa, bo tak konie naturalnie, jeśli mają cały czas są utrzymane w wolności, to w sensie na luźnej wodzy i to one tak reagują, tak jak w naturze, czyli koń idzie za wami i jeśli się spłoszy, on zrobi co najwyżej dwa kroki, ale was nie wyprzedzi, jeśli macie konia nauczonego. W jakichś skrajnych przypadkach, na przykład tak mi się zdarzało, że na przykład koń, który nie umiał, nie wiedział, nie widział nigdy w życiu pociągu i nagle pociąg przejechał, to ten koń co najwyżej wybiegnie przed was, zrobi małe kółeczko, jak nie macie wodzę, obiegnie was i wróci za was. I tak to wygląda w jeździe naturalnej, ale w westowej tak samo. Także, tak jak mówię, kantar, ja używam tego kantara. On się różni tym od zwykłego kantara, że po prostu ten nachrapnik jest ruchomy, to znaczy on nie jest sztywny, o, ja mogę go skracać i przez to po prostu wywiera może mocniejszy nacisk. Ale tak samo jak ktoś mówi, że taki kantar jakby wywiera bardzo słaby nacisk na konia, że on jest turbo słaby i że nic się koniowi nic nie może zrobić, no to owszem, no jest trudniej zrobić krzywdę koniowi niż wędzidle, ale na przykład niektórzy ludzie dopinają te kantary tak, że on wisi. A, bo to naturalnie, bo to trzeba konia bardzo luźno i tak dalej, i po prostu ten kantar wisi. I ten kantar spada na czubek kości nosowej konia, który jest bardzo, bardzo wrażliwy i bardzo, bardzo cienki. I ludzie, którzy tak zaczepiają ten kantar, nie wolno tak robić, bo po prostu w tym momencie ten kantar wywiera, gdy wy na przykład jeszcze nie umiecie albo po prostu nagle się wystraszycie czegoś, chcecie konia zahamować i wywrzecie jakby z przyzwyczajenia ten wielki nacisk na wodzę tutaj, ten pasek się zaciśnie i wywrze na końcówkę kości nosowej konia nacisk i to czasami nawet prowadziło do pęknięcia kości nosowej, także kantary zawsze trzeba dopinać do góry, żeby one siedziały dosyć wysoko. Może kiedyś pokażę, jak to dokładnie powinno wyglądać. Także to nie jest tak, że kantar w ogóle nie wywiera żadnego nacisku i jeśli się ciągnie, bo jego praktycznie się nie używa, to znaczy te wodze, jak ja sobie jeżdżę naturalnie, pokażę Wam to po tym filmiku, bo to ten filmik traktuję jako wstęp, a później nagram kolejne, które będą powiedzmy prezentacją tego, jak powinno się od podstaw powiedzmy pracować z koniem, ale też mówię, to będą jakieś podstawy, naprawdę takie ABC języka koni, żebyście mogli po prostu później na tej bazie budować różne inne rzeczy. I jak ja jeżdżę, powiedzmy, na moim koniu, wtedy mogę trzymać tą wodzę tak po prostu. I koń reaguje na zgięcie ciała i ten nacisk jest tu tak minimalny, że tak naprawdę go nie ma, tak? Tak więc tak to wygląda od strony kantaru. I tak jak mówię, no ten konflikt jest totalnie bezsensowny. Ja bym to bardziej podzielił, tak jak mówię, na ludzi, którzy nie umią, nie znają się na koniach, chcą coś zrobić szybko i dla pieniędzy, i na ludzi, którzy chcą dobra koni, chcą coś po prostu tak w zgodzie z nimi robić i to ten styl już nie ma znaczenia, czy to jest jazda klasyczna, czy to jest jazda westernowa, czy to jest jazda naturalna, to nie ma żadnego znaczenia po prostu. A w internecie robią się jakieś w ogóle dramy, że ktoś założył wędzidło koniu i w ogóle, no bez przesady, tak? Okej, są na przykład niektóre rzeczy, sprzęty, z którymi ja się nie zgadzam, taki wytok na przykład w jeździe klasycznej i ogólnie nie podoba mi się to wiązanie całego konia w taki sposób, że tu jakiś wytok, tu jakieś paski, nachrapniki i nie wiadomo co, bo tak naprawdę ja wiem, że to się tłumaczy, że się mięśnie lepiej rozwijają i tak dalej, ale tak naprawdę to jest przymuszanie konia do nienaturalnej pozycji, a w jeździe naturalnej albo w klasycznej, tylko takiej normalnej, rozsądnej, tak, to się dzieje w sposób naturalny, to znaczy koń zaczyna się ganaszować z czasem, gdy rozwijają mu się mięśnie, on zaczyna to sam robić, bo tak mu się lepiej chodzi. I na przykład w jeździe westernowej koń spuszcza głowę, trzymają dosyć nisko, no bo po prostu też mu jest tak wygodniej, czuje się zrelaksowany i ma też odpowiednio już wyrobione mięśnie, a nie można tego przyspieszać w taki sposób, że założyć koniowi, który ledwo rok chodzi pod siodłem, założyć po prostu wytok i zmusić go do tego, żeby się ganaszował i wyrabiały mu się na siłę mięśnie, bo to prowadzi do po prostu jakiejś później mega, mega komplikacji z kręgosłupem i mięśniami innymi, nawet nogami i kopytami, ścięgnami, bo to jest tak, by was ktoś związał i kazał wam biegać po prostu w jakiejś nienaturalnej dla was pozycji, kiedy jeszcze nie macie tych mięśni wyrobionych, no. Więc no tak to wygląda. Taki wytok na przykład. Możecie sobie dużo poczytać o tym, jak zachowuje się wytok, nawet nie musicie czytać, bo to jest naturalne jakby, to jest zwykła mechanika, tak? Jak macie wędzidło, nie wiem, czy tu mam gdzieś wędzidło. O, jak macie wędzidło, jest totalnie zakurzone ogłowie, bo już nie używane chyba z 3 albo 4 lata. Nie wiem, kiedy moje konie ostatni raz miały wędzidło w pysku, ale jeśli macie wędzidło, nawet takie łamane albo po prostu łamane, to wtedy jak założycie takie wędzidło i teraz wyobraźcie sobie, to jest prosta mechanika. To jest na głowie konia, tak? I teraz do tego dopniecie wytok, który ciągnie te paski w dół. Co się wtedy dzieje? Jeśli one są ciągnięte w dół, wtedy wędzidło się zaczyna łamać. Dodatkowo, jeśli wy dajecie jeszcze sygnały do tyłu, więc ono się łamie tu i dodatkowo te kółka idą w dół, a że tu jest powiedzmy pysk konia, więc on to trzyma w pozycji. I co się dzieje? Po prostu wędzidło zaczyna robić coś w tym stylu, bo koń jest przytoczony wytokiem do napierśnika i robi jakieś dziwne rzeczy. I teraz tak, on zaczyna napierać jeszcze raz bardziej na to wędzidło i po prostu jeszcze bardziej się w ten sposób, no kaleczy się w ten sposób, tak? No bo napiera w tą samą stronę, w przeciwną stronę, w którą dostaje nacisk. No i jest naprawdę wiele o tym filmiku, jest to <clears throat> logicznie zaprezentowane, bo tutaj ciężko mi jest to pokazać, ale no taki wytok jest trochę w tym sensie nielogiczny. Może wytok założony na kantar, ale ja i tak mówię, jeśli ktoś lubi, ok, używa, ale ja jestem przeciwnikiem tego i osobiście wolę, <clears throat> żeby koń sam zaczął się ganaszować, czyli z czasem koń po prostu pod wpływem wyrobienia sobie mięśni zaczyna chodzić w ten sposób, pod wpływem ćwiczeń i tak dalej, i tak dalej, a nie pod wpływem sztucznego przywiązania go wytokiem, bo tak się komuś podoba, że tak koń ładnie chodzi. No dawniej ludziom też się podobało, że nie podobały się kopyta i strugali je na długie piętki, że kopyto konia wyglądało po prostu tak, a nie było w kształcie trójkątnym. No i też się to ludziom podobało, a się okazało, że no to, co się im podobało, niekoniecznie było dobre, bo to było totalnie jakby odwrócenie całej anatomii kopyta. Więc tak to wygląda. Koń naturalnie napiera na nacisk. Naturalna jego reakcja, że on na nacisk reaguje naciskiem, czyli jeśli się oprzecie o konia, to on zrównoważy ten nacisk i będzie was jakby też odpychał. To się wzięło stąd, że drapieżnik, który jakaś puma czy kot, który atakował konia, zauważcie, jak lwy zawsze atakują antylopy czy inne zwierzęta, że atakują zawsze na plecy, gdzieś na koło karku i chwytają się. I wtedy naturalną reakcją konia jest dopchanie, czyli odepchanie tego nacisku, a nie ucieknięcie przed nim, bo to mu nic nie da. Więc on wtedy, co taki koń robi, dopycha takiego drapieżnika, na przykład stara się do skały dopchać, do ziemi, do czegokolwiek, czyli odpycha tą samą stronę, w przeciwną stronę, w którą jest nacisk. Czyli jak nacisk jest z tej, to koń pcha w tą. Ogólnie będą to teraz filmiki wrzucane w ciągu paru kolejnych dni, a następne rzeczy pewnie będą dosyć Po długiej przerwie i nie będę tego wrzucał regularnie, z tego względu, że akcja na Patronite nie poszła może tak rewelacyjnie, jakbyśmy chcieli i zmienimy trochę ten system. Będziemy zbierać fundusze jakby łączne, czyli łączne fundusze, które się zbiorą, będą służyć do nagrania kolejnych filmów. Natomiast na razie, tak jak mówię, będą one wrzucane mniej regularnie. Bardzo dziękuję ludziom, którzy już obecnie wsparli nas tam na Patronite. Ich nazwiska pojawią się na końcu filmu.